Majowa edycja Moto Weteran Bazaru. Jak widać po ubraniu, po czapeczce nie jest zbyt ciepło jak na maj, ale ludzi dopisało, ludzie dopisali, jest jakby masa ludzi, to widać po kolejce. Kolejka ciągnie się dosłownie na kilometr. E, warto sobie kupić e-bilet następnym razem, bo do e-biletów jakby nie ma nikogo, więc można wejść bez kolejki. Czekamy na Staszka, gdzieś parkują, jest bardzo duży problem z zaparkowaniem, masę ludzi, więc przyjechaliśmy poszukać trochę gratów do naszych Harley nie tylko. Poszukujemy też części do naszej F Z wyścigowej. Zresztą w ogóle poszukujemy fajnych rzeczy, które tutaj liczymy znaleźć. Dosłownie.
No dobra, to nie
Ja spróbuję gdzieś Sportstera jakiegoś namierzyć, czy te mocowania to jest to. Wiesz, o co chodzi, bo one nie mają numeru niestety. Patrzyłem, ale nie widzę numeru. Słuchajcie, dosłownie pięć minut jesteśmy na bazarze. Stasiek już się cieszy jak małe dziecko. Udało nam się trafić przepiękne, w bardzo ładnym stanie wydechy oryginalne z Screaming Eagle'a do jego Sportsterka. Także dziecko już jest zadowolone, idziemy szukać dalej. Mam nadzieję, że stary też będzie zadowolony. Jak już ostatnio wspominaliśmy, bardzo nas cieszy import motocykli zabytkowych do Polski. To na pewno przyjechało i jestem się w stanie założyć, że z Anglii. Zapewne. Bardzo ładny motocykl, bardzo ładna sztuka, widać. Jeżdżona raczej, niedawno jeszcze. Anglia? Nie wiadomo. Tak? Przywiezione z Anglii. Jakie to będą lata? pięćdziesiąty piąty, no jak właśnie myślałem, lata pięćdziesiąte. Ładne, śliczne. Mm, trzydzieści jeden tysięcy.
Projekt.
No to pod Big Twina jakaś zrobiona.
Słucham?
To też pod Big Twina zrobiona.
Znaczy to jest taka jak była w Konhedzie, nie?
Mhm.
To miał być szowel włożony.
Nie wiesz, czy to jest, a to jeszcze jest, nie, dobra, to nie ten rocznik, stop. Za stary.
No mówię, że stary.
Ja wiem, ale mam Ironheada z osiemdziesiątego czwartego roku i one już miały ten zbiornik, ale na innym wlewie. One już miały oryginalny, gwintowany wlew.
A już miał gwintowany.
Tak, już miał gwintowany wlew, więc, a chcę go robić na oryginał, więc zależy mi na tym, żeby dorwać po prostu taki, jak ma być, nie? Ale fajny zbiorniczek.
O. Bardzo fajny shovelheadzik i co bardzo fajne z zaadoptowanym gaźnikiem Dellorto. Yy, mamy właśnie taki pomysł, żeby takie Dellorto wsadzić do jednego z naszych Ironheadów. I jak widać da się. Przepiękny Intruder, ikona lat dziewięćdziesiątych tak naprawdę. Bardzo fajnie, że te motocykle stają się powoli klasykami. Tutaj bardzo fajnie zrobiony na przodzie z A M E. Kiedyś to była dość popularna przeróbka, dzisiaj ich widać coraz mniej. Fajny. Ładna. Śliczny. Powoli bazar się rozkręcamy również. Udało mi się znaleźć aluminiowy bak do Harley'a, jakaś wydumka. Potrzebuję go do sportowej wersji Ironheada, więc będziemy budować wyścigówkę, będzie jak znalazł. Stasiek już dał, kurtka, rękawiczki, więc kupujemy jak głupi, na razie jest dobrze. Idziemy dalej. No wydechy najważniejsza rzecz, ale to już mówiliśmy. Idziemy szukać dalej. I znów przepiękne importowane klasyki, trochę mniej znane w Polsce, trochę fajniejsze niż W S-ki. Piękny New Hudson z dwudziestego siódmego roku, zobaczcie, przepiękny Condor. I kolejny Condor Boxer. U nas większość ludzi mówi, że Boxer to albo B M K, albo Rusek, a tutaj przepiękny, zupełnie inny motocykl również w Boxerze. Skąd to przyjechało? Przepraszam. Skąd to jest sprowadzane? Ze Szwajcarii, słuchajcie, ze Szwajcarii import, bardzo ładne motocykle. O wielkości tegorocznego bazaru niech świadczy fakt, że stoiska zaczęły pojawiać się już na samej płycie stadionu, nie tylko wokół. Zobaczcie, ile tego już jest na samym stadionie. Zderzenie dwóch różnych światów motoryzacyjnych. Na jednym stoisku mamy piękną Besę i mamy W S-kę. I co ciekawe, W S K dziewięć i pół tysiąca, Besa dziewiętnaście, tak? Dobrze pamiętam? A ta Beska to jest sprowadzona zapewne z Anglii?
Ona była
Sprowadzona z Danii.
Z Danii.
Tak, to jest wersja eksportowa na, na Europę.
Mhm.
Ma licznik w kilometrach.
O, to ciekawostka, licznik faktycznie.
Tak.
A, piękny Smith w kilometrach.
To jest, to jest...
To rzadkość w ogóle sam ten licznik, bo zazwyczaj wszystko w milach.
Tak. Dokładnie. To jest wersja eksportowa na Danię i przy tym też był inny gaźnik.
No.
Specjalny trzy siedem pięć na dwadzieścia pięć bodajże.
Mhm. Mhm. Odpowiedzcie sobie sami, co jest ciekawsze, czy B S A, czy W S K. Tylko dziesięć tysięcy złotych różnicy. Ja bym się nie zastanawiał ani minuty.
Oczywiście, że W S K.
Eee, I tutaj mamy rozbieżne zdania na ten temat, ale cóż, rozumiem, że niektórzy lubią W S-ki. Eee, ja jednak mimo wszystko wolałbym B S A. Śliczna jest. I to jest co, powiedz mi, to jest trzysta pięćdziesiąt, czy to jest dwieście pięćdziesiąt?
Jest fajnie. dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt, o dwanaście koni, ale Junaka robi jak chce.
Przepiękne stoisko, tym razem z włoską motoryzacją w postaci Moto Guzzi. Zobaczcie sami, jakie piękne sztuki. Skąd to sprowadzone jest? Z Włoch. Czyli z kraju, jakby nie patrzeć, rodzimego. I ile taki gutek? Dwie dychy. Bardzo przyjemne pieniądze.
Zostawić na kiedy, nie?
Bardzo ładna.
Fajnie, fajnie, fajny ziom.
To w ogóle są bardzo fajne motocykle.
No stan jest jaki jest, no wiesz, no nie jest.
Jeżdżony.
No właśnie, dokładnie rozstylizowana, no.
Jeżdżący. Bardzo ładna. I z ciekawości ile to cenisz?
Dwie pół dychy.
Dwie i pół dychy.
Do oddania tam za dwadzieścia trzy koła, no to tak wiadomo, ale no dwie pół dychy to jest wyjściowa cena, jak tam coś rozmawiamy, to
Mm. Mhm. I który to jest rok?
siedem dziewięć.
Czyli jeszcze żeliwo chyba. Jeszcze żeliwo chyba, tak. Śliczny junak. Ile ten junaczek? trzydzieści pięć tysięcy złotych. Nasz polski junak, trzydzieści pięć tysięcy cena wywoławcza. Powiedzmy odrestaurowany. Tak, no powiedzmy. Odrestaurowany. No właśnie. Widać, że jeździł z wózkiem. Uchwyty wózka bocznego, złamana rama, spawana jeszcze przez chyba trochę niewykwalifikowanego spawacza. No nie wygląda to pięknie, ale cena za to jest piękna. Można sobie zajrzeć w te manetki?
Możesz pan.
O.
Panowie, śmiało proszę tu wchodzić, kopać i będziemy później rozmawiać.
O.
Jak to, to zapraszam, tutaj można sobie wchodzić do tego stolika.
Cieszą nas niezmiernie kolejne bardzo ładne Japonie. Spokojnie miałem taki przez ładnych parę lat, wiem jak się na nim siedzi i nie lubię siadać na cudzych. <laughs> Świetnie, nie będę się pakował, za stary jestem, żeby włazić na przyczepy, nie chce mi się. Eee, słuchajcie, piękna Honda C X. Z ciekawości, ile za to? dziewięć koła. Cena w porównaniu do polskich pojazdów z K D L-u bardzo fajna. Bardzo fajny, bardzo dobrze jeżdżący motocykl. Kiedyś miałem taką Hondę, więc wspomnienia wracają. Bardzo fajny motorek. Jest jakiś ładny polski motocykl zabytkowy, Sokół tysiąc. Ślicznie odrestaurowany, widać, że naprawdę ktoś zrobił to super. Bardzo ładny panhedzik, Indianek. Ale ten panhead śliczny, nie? Bardzo dużo jest tutaj przepięknych zabytków, zobaczcie sami zresztą. Kupę bardzo ładnych, bardzo starych motocykli. Mamy Sokoła sześćset z bardzo ciekawym znaczkiem, jak sądzę, wykonany przez osobę, która go restaurowała. Świetny pomysł. Eee, masa, masa motocykli i jeszcze raz powtarzam, to są motocykle, które do nas przyjeżdżają, nie motocykle, które zostały u nas znalezione. Oczywiście poza Sokołem. Bazar zaliczamy do bardzo udanych, jak widać troszkę się obłowiliśmy, nakupowaliśmy różnych dziwnych rzeczy. Oczywiście nie wszystkie będą nam potrzebne, ale to zazwyczaj tak na bazarach właśnie wygląda. Stasiek zadowolony?
No ja, oczywiście.
Najważniejszy zakup tej giełdy to Wydechy.
Wydechy.
Słuchajcie, udało się trafić oryginalny Screaming Eagle w bardzo dobrej cenie do Staśka Sportstera, więc jesteśmy mega zadowoleni. Słuchajcie, najbliższa giełda już pewnie w czerwcu, więc zapraszamy wszystkich, bo to naprawdę super rozrywka na weekend, można wpaść, po, pooglądać, nawet nie trzeba kupować. Bardzo fajne miejsce, miejsce, które jest z nami od tak naprawdę, jakby nie patrzeć, trzydziestu lat ponad, więc ja tutaj staram się jeździć za każdym razem, kiedy tylko mam taką możliwość i Wam również polecam. Szybka aktualizacja naszego Ironheada. Udało nam się wreszcie dostać ten wałek, który wskutek szerokiego koła z tyłu i rozsypania się łożyska został praktycznie zniszczony. Kupiliśmy, zdecydowaliśmy się tutaj na produkt firmy Endius. Przyszedł bardzo ładny, nowiuteńki wałeczek. Przekuliśmy już na nim wszystkie koła, które trzeba było. Spasowaliśmy to, bo w Ironheadach jest bardzo ciekawie zrobiona skrzynia. Zresztą jak we wszystkich starszych motocyklach. To nie jest tylko kwestia Harley'a czy Ironheada. Japończycy przyzwyczaili nas dzisiaj do tego, że kupujemy po prostu skrzynię biegów czy cokolwiek innego, wałek rozrządu, wkładamy to po prostu do motocykla i to pasuje. Natomiast kiedyś to wszystko trzeba było dystansować i w Ironheadzie dystansujemy kilka rzeczy. W naszej skrzyni wskutek tego, że ktoś jakby no, olał po prostu dystansowanie, brakowało kilku podkładek, ta skrzynia biegów gdzieś tam bardzo mocno tarła, wręcz kły tarły okoła, no robiło to troszeczkę bałaganu, ale nie na tyle, żeby trzeba było całą skrzynię wymieniać. Myślę, że spokojnie ta skrzynia będzie pracować. Yy, Tutaj jest dość ciekawa sprawa, bo oprócz tego, że musimy wydystansować całe wałki w obudowie po skręceniu, to musimy jeszcze dystansować poszczególne koła pomiędzy sobą. Jest dokładnie w serwisówce opisane, jaka ma być odległość pomiędzy poszczególnymi kołami. Jest to dość naprawdę fajnie zrobione i jeżeli ktoś tylko dostanie serwisówkę do ręki, zobaczcie, to bez najmniejszego problemu sobie z czymś takim powinien poradzić. Oczywiście jeśli do tej serwisówki zajrzy i sprawdzi. Zobaczcie, tutaj jest bardzo ładnie narysowane, że pomiędzy poszczególnymi kołami, pomiędzy kłem a kołem, w tym przypadku tutaj pomiędzy kołami ma być zachowany właściwy dystans. Dystansujemy to wszystko za pomocą takich podkładek po prostu różnej grubości, które można kupić. Między innymi w Storehouse'ie możecie spokojnie dostać takie podkładki i da się tą skrzynię wydystansować. Jest to troszeczkę zabawy, zwłaszcza kiedy nie macie skrzyni, w której coś tam zmieniacie, a skrzynia była dobra, tylko macie skrzynię, którą już ktoś kiedyś próbował dystansować, zepsuł to, yy, albo po prostu olał, bo może nawet nie zepsuł, a po prostu nie zrobił i musicie to wszystko po nich poprawiać. Yy, poradziliśmy sobie, zdystansowaliśmy, mamy nadzieję, że ta skrzynia będzie bardzo dobrze chodzić. I udało się nam również, że to już akurat bardzo proste, zdystansować wałki rozrządu w tym motocyklu, bo tu jest dokładnie taka sama sytuacja po założeniu dekla, po założeniu nowej uszczelki. Należy sprawdzić luz osiowy na wałkach rozrządu i właściwie go ustawić też za pomocą podkładek. Udało nam się to zrobić. Myślę, że już niebawem odpalimy ten silnik i oczywiście podzielimy się tym, jak on chodzi, jak on pracuje z Wami na naszym kanale.
Dotarła do nas z Poznania S V K, która pojechała po Brnie na chwilkę do Jacka. Tutaj podziękowania dla Rabina z Rabin Racing Team za przywiezienie nam tego motocykla. Myśleliśmy, że szkody będą dużo większe. Okazuje się, że wcale nie jest tak źle. Tak naprawdę głównie kosmetyka. Poszły owiewki, poszła czacha, poszła kierownica, gdzieś tam yy, nazbierało się kupę żwiru i piachu w tym motocyklu. Musimy go wyczyścić, musimy pozmieniać połamane rzeczy i musimy go polakierować. Mamy na to tak naprawdę kilka dni, bo już za tydzień mamy rundę w Poznaniu, na której oczywiście musimy się wstawić w pełni sprawnym, ładnym i zrobionym motocyklem. Także trzymajcie kciuki, będziemy odbudowywać ten motocykl. Myślę, że uda się to zrobić w ciągu dwóch, trzech dni. Wystartujemy w Poznaniu, taki jest plan, więc tym bardziej trzymajcie kciuki jeszcze za to, jak pójdzie nam w Poznaniu. Zdamy relację i pochwalimy się nowym malowaniem, bo mamy pewien pomysł przy okazji na nowe malowanie. I tak naprawdę nie płaczemy z tego tytułu, że musimy ją malować, bo niejako przy okazji pomalujemy sobie F Z, którą też musimy w końcu ruszyć, bo chwilkę wiosna gdzieś tam zabrała nam możliwości czasowych, bo wiadomo, sezon ruszył, wszyscy motocykliści przypomnieli sobie o tym, że posiadają motocykle, więc jak zwykle na serwisie było małe urwanie głowy. Powoli się to stabilizuje, majówka jest zawsze takim okresem w motocyklówce, kiedy troszeczkę się uspokaja sytuacja, ludzie przestają biegać jak kot z pęcherzem, więc będziemy mogli wrócić do naszych projektów, zwłaszcza że F Z w tym roku musi wystartować i tutaj nie ma dyskusji, mamy już wszystko do niej. Przyszły nam opony, którymi na pewno się z Wami pochwalimy, a są to nie byle jakie, bo naprawdę bardzo ciekawe i takie topowe opony do tej F Z mamy, więc niebawem będą i aktualizacje dotyczące naszej F Z-ki. Zapraszamy oczywiście do śledzenia naszego kanału i jeszcze raz do trzymania kciuków za S V-kę i za najbliższe zawody w Poznaniu. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować Wam kolejny nasz taki przydaś turystyczny. Zapewne wiele osób z Was korzysta z podobnych rozwiązań, czyli kuchenka do gotowania w podróży. My staramy się mało używać kuchenki w podróży, mało gotować, raczej staramy się jeść jedzenie lokalne, ale czasami jeździmy po krajach, w których po prostu takowego jedzenia kupić się nigdzie nie da, bo ta cywilizacja jest naprawdę czasem ograniczona do minimum, a przestrzenie, które pokonujemy, są na tyle duże, że w ciągu dnia musimy gdzieś coś zjeść, nawet wieczorem stanąć na biwaku, gdzie nie mamy dostępu do cywilizacji. Wtedy używamy kuchenek, gotujemy sobie na nich, wiadomo, jakieś potrawy, czy gotujemy sobie na nich choćby prostą kawę czy herbatę. I wiele osób w podróży używa kuchenek gazowych. Nie chciałbym powiedzieć, że to jest niemądre, ale tak naprawdę my zrezygnowaliśmy z kuchenek gazowych z kilku powodów. Po pierwsze, jest to targanie dodatkowego kartusza. Po drugie, nieprawdą jest to, że wszędzie na świecie da się kupić kartusze, zwłaszcza w danym standardzie. Kolejnym problemem jest to, że One niekoniecznie chętnie chcą pracować wtedy, kiedy jest bardzo wysoko, albo wtedy, kiedy jest bardzo zimno. Nam zdarza się na motocyklach jeździć do krajów, gdzie wjeżdżamy na ponad cztery tysiące metrów i tam już naprawdę zaczynają się z gazowymi kuchenkami nie tyle problemy, to przestają one działać tak skutecznie, jak działają na, powiedzmy, takich naturalnych dla nas wysokościach. I tutaj z pomocą przychodzi firma M S R, która produkuje kuchenki tak zwane multifuele. To jest kuchenka, która pracuje na przeróżnych paliwach. To może chodzić na alkoholach, to może chodzić na benzynie, to może chodzić tak naprawdę na nafcie, na wszystkim, co się po prostu pali. I my wybraliśmy taką kuchenkę z dwóch powodów. Po pierwsze, uniwersalność, po drugie, mamy do niej niezbędną rzecz, czyli butlę na paliwo. My oczywiście używamy tutaj paliwa do motocykla, niczego innego. Paliwo do motocykla zawsze ze sobą mamy. Co więcej, stosując taką butelkę, wożąc ją gdzieś ze sobą, mamy dodatkowe pół litra takiej żelaznej rezerwy, którą zawsze tankujemy na stacji benzynowej, tankując nasz motocykl. Jeżeli, nie daj Boże, brakłoby nam gdzieś paliwa, możemy sobie tego dolać i mamy dodatkowe ponad pół litra paliwa, które pozwoli nam na przykład gdzieś dojechać, gdzie możemy paliwo pozyskać. Druga rzecz, jeżeli braknie nam paliwa w kuchence, zawsze za pomocą najprostszego wężyka, strzykawki, czy nawet bez strzykawki, wystarczająco długim wężykiem, możemy sobie paliwo ściągnąć z baku z naszego motocykla, wlać do tej buteleczki i zadziała ta kuchenka bez problemu na tym paliwie, które wieziemy w baku. Sama kuchenka jest dość fajnie pomyślana, bo jest bardzo lekka i tak naprawdę gabarytowo bardzo mała. Co więcej, w zestawie możecie znaleźć następujące rzeczy. Aluminiową osłonę od wiatru, która zaraz się zapewne przyda, bo dość mocno dzisiaj wieje. Oczywiście palnik, proszę bardzo, bardzo fajnie rozkładany i zawór pozwalający na to, żeby podpiąć palnik, żeby wytworzyć ciśnienie w naszej butelce, bez, bez którego nie mogłoby się to rozpalić. Jak widzicie, wiatr jest dość spory, zaraz zobaczymy, czy na wietrze ta kuchenka będzie właściwie działała. Myślę, że tak, znam ją na tyle, że powinna bez problemu zrobić. Odkręcamy butelkę, w środku jest najzwyklejsza w świecie benzyna. Wkładamy nasz zawór. Teraz musimy to podpompować, żeby stworzyć w środku ciśnienie. Jeżeli podpompujemy, zapinamy sobie, o, proszę bardzo, nasz palnik. I teraz, jeżeli zaczniemy to odkręcać, powinno już z naszego palnika wydobywać się paliwo. Już się to dzieje. Możemy to podpalić.
O, chwilkę to pokopci. Wiadomo, musi złapać temperaturę. W momencie, kiedy chwilkę to pokopci, zobaczcie, nawet na takim wietrze ta kuchenka się pali. Żadna gazowa kuchenka przy takim wietrze nie będzie się paliła. Możemy to oczywiście, jak już wspominałem, osłonić od tego wiatru, nie ma problemu. Jak zaczyna łapać temperaturę, trzeba to będzie troszeczkę o, przykręcić. I zobaczcie. O! I już tak naprawdę tego płomienia nie widać, bo on złapał temperaturę, ale zobaczcie, to się nadal pali. Mamy sprawną kuchenkę, na której już możemy coś stawiać. Jest to naprawdę bardzo wydajna kuchenka, ona bardzo szybko gotuje wodę. Tak naprawdę jak ostatnio byliśmy w Tadżykistanie, to wszyscy mieli gazówki, my mieliśmy benzynówkę. Nagle się okazywało, że w trakcie, kiedy my zagotowaliśmy prawie pięć litrów wody, to te biedne gazowe kuchenki raptem zagotowały może z pół litra. Więc ta wydajność jest tutaj ogromna, zwłaszcza w takich warunkach jak dzisiaj, gdzie bardzo wieje, gdzie na przykład jeszcze do tego dojdzie wysokość, czy nie daj Boże bardzo niska temperatura. To jest nasz wybór, my takie kuchenki lubimy. Minusem tej kuchenki jest zapewne to, że niektórzy będą mówić, że ona śmierdzi. Śmierdzi benzyną, no ale umówmy się, jeżeli podróżujemy na motocyklach, to naprawdę w pewnym momencie, zwłaszcza w takich krajach, gdzie będziecie tankować z wiader, z butelek i tak dalej, wszystko nam śmierdzi benzyną, więc ja nie odbieram tego jako minus, odbieram to jako plus, zwłaszcza że mam te dodatkowe pół litra paliwa. Myślę, że pomogliśmy Wam w wyborze. Jeśli nie, trudno, jeździcie z gazowymi, my naprawdę nie negujemy tego, natomiast spróbujcie kiedyś pojeździć z taką benzynową kuchenką. Jedynym jej minusem, takim prawdziwym dla niektórych, może być cena. Te kuchenki kosztują dość sporo, ale naprawdę się opłaca. Ta z nami jeździ już od sześciu czy siedmiu lat na pewno, jeśli nie prawie dziesięciu, bo już tak naprawdę nie pamiętam, kiedy ją kupiliśmy. A nie jest to pierwsza nasza kuchenka tego typu. Poprzednią gdzieś straciliśmy w bagażu, jakiś zaginął nam bagaż, więc kupiliśmy kolejną i służy bez problemu, one działają. Co więcej, są do nich części. Już przy zakupie jest w zestawie zestaw naprawczy, więc to latami naprawdę będzie pracowało i jest to zakup, który się na pewno zwróci ze względu na czas eksploatacji. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki z naszymi przydasiami turystycznymi.